Siemka Temka, witam was na kolejnym odcinku z Albiona. Dzisiaj bardzo krótko porozmawiamy sobie o najnowszym patchu. 7 kwietnia, czyli niedawno wskoczył na serwery. I to był patch na koniec sezonu, dlatego że wprowadził od razu trzy nowe kryształowe bronie, które już sobie przetestowaliśmy na test serwerze, więc możecie po prostu skorzystać gdzieś tam z karty przypiętej i zobaczyć sobie, jak to wyglądało na test serwerze. I teraz na live'ach gdzieś tam będą się pojawiać prawdopodobnie trochę te bronie. Będziemy próbowali coś się przetestować. Czyli nowy fire, nowa naturka i nowa kusza. Jeśli chodzi o zmiany, które będą już miały efekt w następnym sezonie, to skarby, kryształowe stworzenia i przemytnicy w gildii to są takie progi po prostu punktowe, za które dostajemy punkty sezonowe, oczywiście za potęgę. Zostają zmniejszone, ale też nagrody za nie zostają zmniejszone, więc summa summarum dostaniemy praktycznie tyle samo, tylko częściej po prostu będzie się nam nabijać. Więc pewnie dla mniejszych gildii będzie miało jakieś to znaczenie, że gdzieś tam jak dobić jakąś rangę, no to będzie trochę łatwiej, powiedzmy. I jeszcze jedna mała zmiana. Zbieractwo będzie teraz wymagało dużo mniej potęgi do osiągnięcia kolejnych poziomów gildii. Także będziemy dużo więcej punktów sezonowych nabijać po prostu ze zbieractwa. Myślę, że to jest uczciwe, bo są niektóre aktywności, no i w sumie jeszcze dalej zostają takie, na przykład jak Korapty czy Hellgate'y, gdzie uważam, że strasznie mało potęgi się zdobywa i bardzo wolno się te paski nabija. Zbieractwo też do takich wolnych należało. Tutaj, no teraz może będzie już takie dość adekwatne, nie? Że ten czas poświęcony będzie oddawał w punktach to, co powinien. No zobaczymy. Inne zmiany to na czatach mów, szept, pomoc, frakcja, frakcja lokalnie, wszystkie kanały językowe. Będziemy mieli cooldowny dwusekundowe na wiadomości i nie będzie można popełnić samobójstwa, tylko gracz zmarł, wiecie, tak poprawnie politycznie teraz, żeby ktoś nie chciał samemu tego zrobić. Co? W domu? Tak? Czas na zmiany balansu walki i zdziwicie się, bo na Infernalnej Kosie zrobili coś takiego, że drugi tik, to drugie uderzenie po prostu teraz nie zadaje całych obrażeń naraz, tylko w trzech tikach. Czyli po prostu taką dotkę nakładamy, która działa przez 2 sekundy i nie kumuluje się. Zrobili z tego coś takiego, jak na przykład mamy awalońską kapuzę, że wszyscy spamili na odległość tymi kapuzami, bo instant damage sobie wyprowadzali i zrobili z tego dotkę, która się nie stakowała, więc jeśli dwie kapuzy walnęły w jednego typa, no to tak naprawdę przynajmniej połowa damage'a z drugiej kapuzy była tracona. Więc tak samo będzie z kosami, które tam słyszałem, że dość sporo są nadużywane na większych walkach. No to tutaj Teraz jak się nie będą stakowały, to masę obrażeń stracą. Oczywiście obrażenia zostały nieco podkręcone, całościowe, więc jeśli inna kosa nie wjedzie nam pomóc, no to będziemy mieli po prostu całościowo większe obrażenia, czy powyżej 400, czy poniżej 400 przeciwnika, ale będzie miał 2 sekundy tak naprawdę na ten przyjęcie tego damage'a, więc może na przykład sobie czapkę użyć jakąś, nie wiem, żołnierza. Jak dostanie tym hitem, no to potem te dwa kolejne już sobie przyjmie, nie wiem, na kleryka, no cokolwiek, nie? Więc będzie miał tutaj dużo, dużo czasu na reakcję. Więc no finalnie, no myślę, że nerf. I to gigantyczny. Wściekłe ostrza na toporach mają, czy to takie W, rzucające tymi toporkami dookoła nas, będzie miał mniejszy promień. Kusze, tkacz energii i tutaj ciekawe zmiany, bo będzie teraz znacznie szybciej wyprowadzał swój damage. No i całościowo ten damage no, będzie podobny, bo będzie mniej tych tików, 11 na 9, ale zwiększone obrażenia, ale początkowy tik jeszcze, zobaczcie, 0,1 sekundy, ale będziemy zamiast 3,3 sekundy w 2,6, co oznacza, że będziemy tak mniej więcej o 1/4 szybciej wyprowadzać cały damage. No i to jest tutaj duży potencjał, bo tkacz energii, mam wrażenie, że ostatnio był trochę już za wolny na to, co się działo. Nawet na frakcji, jak widziałem, że tkacz energii wbijał i próbował przeczyścić posterunek, to nie zdążył całego combo wysadzić i już ludzie się rozbiegali. Więc chyba po prostu został w tyle. I to jest może odpowiedź jakaś na to. Dobra, sztylety. I mamy tutaj na demonicznym kle, czyli na E, no troszkę większe obrażenia. Takie kosmetycznie. I mamy jeszcze bliźnięta też sztylety. I tutaj mamy czas odnowienia po jednym rzuceniu zostaje drastycznie zmniejszony i koszt energii też. Chyba po tym ostatnim update'cie stwierdzili, że trochę za bardzo mu przyłożyli, nie? Ogniste kostury, oczywiście mamy nowy. Wściekła flara to jest takie W, na PvE najczęściej chyba grane. Teraz czas czarowania ma znacznie krótszy, obrażenia większe, dotkę ma większą i w krótszym czasie wyprowadzaną. Także wam powiem, że bardzo duży buff na to W, chociaż i tak raczej na PvE. Dobra, mroźne kostury, słuchajcie. I teraz pasywka pierwsza, która powoduje, że rutujemy, będzie nie po 5 zaklęciach, a po 4, więc tutaj fajny buffik. Dalej mamy soplowy kostur, opóźnienie trafienia znacznie zmniejszone, więc też duży buff. I pryzmat, obrażenia zmniejszone.
I czas trwania ogłuszenia ignoruje teraz malejący zwrot. Tak, tutaj trzeba by po angielsku, bo to chyba jest Diminishing Returns. Dokładnie, widzicie? Czyli ignoruje odporność na CC-ki nabitą tym, że ktoś wcześniej dostał już jakieś CC, czyli kontrolę tłumu, ale długość stuna nie jest przedłużana przez kolejne kryształowe stuny. Czyli chyba chodzi o to po prostu, że okej, mamy całość trwania tego, bez żadnego skrócenia ze względu na to, że facet już coś tam podostawał, ale z drugiej strony nie można kilku pryzmatów na jeden cel nałożyć, żeby odświeżać mu te stuny. Po prostu już to kolejne już nie przedłużają. Na młotkach opiekun Gaju, czyli nasza kłoda sławna, ma teraz zwiększoną odporność na trafione cele, usunięte po prostu, ale za to podrzuca cele i w zależności od tego, ile tych celi trafi, to tak długo podrzuca. Maksymalnie aż 1,2 sekundy. Ale śmiesznie, nie? Bo na ZVZ no 7 osób nie trafić, czyli praktycznie zawsze będzie na takie długie podrzucenie. No kurczę. Święte kostury. I teraz mamy, to jest ten kryształowy. Czas czarowania znacznie zmniejszony. Buzdygany mamy oczywiście Monarcha Burzy, czyli też kryształowy, zmniejszenie odporności i tutaj jest współczynnik zwiększony. Buzdygan Kamlan, czyli no tak, no to wiecie, no kiedyś się grało, no to w sumie to był podstawowy, totalnie podstawowy Buzdygan na ZVZ. Opóźnienie trafienia zostało zmniejszone. No może troszkę próbują go tutaj kopnąć, żeby na tą metę wrócił. Fajny był. No teraz chyba też się troszkę gra, chociaż ja dokładnie nie wiem, jak to z tym Buzdyganem jest, z tym Kamlanem, więc możecie mi w komentarzach napisać osoby, które czynnie uczestniczą w ZVZ. Kostury natury. Wszystkie kostury mają na Protection of Nature, czyli ochrona natury, znacznie zmniejszony współczynnik odporności. No i to jest moim zdaniem dobra zmiana, bo mega wkurzający ten skill był. Na kijach, na ladze czarnego mnicha redukcja obrażeń przeciwko graczom została znacznie zwiększona, ale czas trwania zmniejszony o 1 sekundę. Początkowy tick jest znacznie szybciej i szybkość pocisku jest znacznie większa. Czyli finalnie myślę, że jednak dość ciekawy buff. Tutaj może troszkę więcej będzie grana. Nie, może na takich rzeczach jak Hellgate chociażby. I dalej mamy poszukiwacz Grala. Teraz czas trwania obszaru, który rzuci, jest troszkę zmniejszony, ale czas unieruchomienia zwiększony. Także no myślę, że finalnie buff. I to taki całkiem fajny. Kosa dusz. Czas stania został zmniejszony. Włócznie. I teraz tutaj mamy okaleczenie. To jest te W, które, no te fioletowe, którym gramy przeciwko mieczom najczęściej, ale praktycznie na mistach to cały czas tym ludzie latają. Teraz nie będzie zadawał magicznych, a fizyczne obrażenia i będzie zapewniał nam dodatkową szybkość autoataków w zamian za brak dodatkowych obrażeń.
Tak. I czas odnowienia będzie krótszy o jakieś 10%, ale będziemy nie 5 sekund mieli biegu, a 4. Takie zmiany. No dość ciekawe wam powiem. No, częściej będziemy mogli używać, także przeciwko mieczom to jeszcze bardziej będzie gnębiło. A czy ta szybkość autoataku dodana, a usunięte zostanie nam ten dodatkowy damage, no to czy to robi jakieś różnice? No chyba nie za bardzo. Miecze. Cyklon, czyli W kręcioł, zostało znacznie znerfione. Także ciekawe, że bez niczego, bez żadnych buffów, po prostu nerf na miecze, to się po prostu nie dzieje. Oni to chyba za tydzień cofną. Na miecze przecież mieczy się nie nerfi w tej grze, no jak? Rękawice wojenne, te wiecie, strzelające niedźwiedzie kły, zostały troszkę zbuffowane, troszkę więcej damage'a. I piekielny głaz, piekielne rękawice. Tak, i tutaj mamy obrażenia dość mocno znerfione. W sensie te instant obrażenia. Bo na pierwszym tiku mocno mniej, na drugim troszkę mniej, a na trzecim troszkę więcej. Więc finalnie tutaj wygląda na to, że dość sporo mniej jest obrażeń, ale dotka, jakaś tutaj dotka jeszcze wskakuje, więc ta dotka jeszcze będzie miała większe obrażenia, więc całościowo no to nie będzie aż tak źle, ale z drugiej strony będzie tutaj sytuacja, że będzie ciężej po prostu zone-shotować ludzi. Zbroje. I zbroja demona, zmniejszenie odporności, jeszcze bardziej będzie miała zmniejszoną odporność. Docinki na wszystkich płytowych zbrojach. Nie rozróżnia już typów celów. Premia do obrażeń przeciwko wszystkim 10 na 20%. Obrona przeciwko graczom minus 10 do minus 20%. I peleryna Fortu Sterling dostaje podobne zmiany jak na przykład Morganka ostatnio, czyli znacznie zwiększają jej cooldown bazowy, ale redukcję cooldownu o 5 sekund zwiększają na każde 100 IP, więc finalnie na takim niebieskim 4.0 w sensie będziemy mieli dosłownie praktycznie taki sam cooldown. Ciężko jest mieć mniej tak naprawdę na pelerynie Fortu, więc dość spory buff, jeśli chodzi po prostu o czas. Bo na przykład już na maksie to z 91 na 40 sekund, ponad połowę. Także tutaj jest naprawdę dużo. Mikstura niewidzialności od teraz będzie miała coś takiego, że ten efekt debuffa na połowę mniej obrażeń nie będzie działał przez stały określony czas, że tam było na przykład 7 sekund, tylko zostaje 2 sekundy po tym, jak wyjdziemy z niewidki. Czy wyjdziemy po sekundzie, czy po 5, to dopiero wtedy te 2 sekundy się naliczają.
Więc jak wcześniej wyjdziemy z niewidki, to spoko, bo nie będziemy aż tak długo mieli, a jeśli wyjdziemy na całej długości trwania, to żebyśmy po prostu nie mogli z niewidki kogoś zone-shotować. Na przykład na skrzynkach czy coś, nie? Więc tutaj jest bardzo dobre, bardzo dobra zmiana. Chociaż niektórzy będą płakać, bo już nie będą mogli tak podchodzić pod skrzynki i wychodząc po prostu robić bombę, nie? No chyba że jeszcze klata na niewidkę, nie? Te sprawy jakoś tam odczekać, ale jak się przełącza pomiędzy potką a klatą na niewidkę, to tak to się mignie na chwilę, więc to widać. No dobra, no to tutaj już chyba wszystko. A, jeszcze poprawki. Naprawiono błąd, który powodował, że odporność na kontrolę tłumu utrzymywała się po uderzeniu. Tak, na podwójnych mieczach. Po tym jak już spadliście, to dalej mogliście mieć odporność na kontrolę tłumu. Na świętych kosturach naprawiono błąd, przez który mogły się utrzymywać te staki po przerwaniu rzucania. I dalej mamy niedźwiedzie łapy. Można było zostać trafionym wielokrotnie po jednym uderzeniu umiejętnością. Tak. I na wielkim tajemnym kosturze był błąd, gdzie zamrożeni ludzie na tym E mogli dalej otrzymywać leczenie z efektów zwiększających żywotność. Także ciekawe rzeczy, nie? No to lecimy po kolei. Na toporach mamy infernalną kosę, która będzie tym drugim uderzeniem nie zadawać instant obrażeń, tylko będą one rozłożone w czasie. Tak, trochę dziwnie. No i te latające ostrza, no to wiadomo, to jest ostatnie W. Tutaj zmniejszony zasięg. Na kuszach mamy nasz tkacz energii, który będzie teraz znacznie szybciej wyprowadzał te obrażenia. Także moim zdaniem mega opcja. Rękawiczki, no to mamy rękawiczki, o to są te strzelające, będą troszkę więcej obrażeń tutaj zadawały. Na mieczach zostaje tutaj <clears throat> Na mieczach zostaje znerfione pierwsze W, które dość dużo obrażeń wyprowadzało. No to teraz na tym jednym tiku z jednym stacku Q będzie tych obrażeń znacznie mniej. Jeśli chodzi tutaj na przykład jeszcze o Fire'a, no to mamy, proszę bardzo, to jest te trzecie W, dostało znaczne buffy. Mamy dalej holasy, no to kryształowy teraz nie 1 sekunda, a 0,6 sekundy kastowanie. Tutaj na Great Arcane, Great Arcane, tutaj na E, na tym zamrożeniu, ludzie mogli być leczeni przez przypadek, przez błąd gry. Na Frostach pasywka pierwsza, teraz co 4 spele, a nie co 5. No i na pryzmacie tutaj o, troszkę nerfy na damage i nieodświeżanie się tych kolejnych stunów z kolejnych trafień, prawda? Na sztyletach Demon Fang, czyli demoniczny kieł, troszkę będzie miał większe obrażenia i tutaj będziemy mieli tę redukcję cooldownu. Nie 25 sekund, a 15. Także całkiem spoko. Jeśli chodzi dalej o kłodę, no to ona jest w młotkach oczywiście. To tutaj mamy rozpiskę, jakie podrzucenia teraz oferujemy przeciwnikom. W zależności od tego, ilu przeciwników trafimy, no to taka długość tego podrzucenia. Ale ciekawe to zrobili. Ta zmiana mi się bardzo podoba. Na Buzdyganach Na kryształowym konkretnie, tutaj zmienili z tą właśnie odpornością. Jeśli chodzi dalej o Kamlana, no to troszkę krócej będzie trwało to pulowanie przeciwników, także na pewno buff. Jeśli chodzi o naturki, to tutaj mamy Protection of Nature, to jest trzecie W, które teraz będzie miało mniejsze odporności, znacznie mniejsze, także duży nerf na naturkę. Na kijach mamy buffy na lagę czarnego mnicha, na E. Tutaj mamy dalej kosę dusz, skrócony czas wstania, także spoko. I mamy jeszcze Grala, który będzie miał te zmiany, że będzie mniej ten obszar na ziemi leżał, ale dłużej rutował. Także moim zdaniem no plus. Dalej mamy zbroję demona, która będzie faktycznie nam zmniejszała jeszcze bardziej nasze rezisty. A tutaj mamy te docinki, czyli to jest ten środkowy spell na każdej ciężkiej zbroi, który będzie dawał teraz plus 20% obrażeń, ale też zmniejszał nam defense o 20%. I mamy jeszcze chociażby tutaj wyżej pelerynę fortu, która będzie miała teraz na tych wyższych poziomach, tutaj 1,52 było, a tutaj zobaczmy sobie na ósemkę na przykład, to tutaj już będzie 1,20, także mocno, bardzo mocno spada ten cooldown w zależności od tieru, także teraz naprawdę opłaca się te wyższe tiery ubierać. I potka na niewidkę powoduje, że teraz dopiero po tym wyjściu z niewidki 2 sekundy będziemy jeszcze mieli ten debuff. Nieważne co się stanie, zawsze będą te 2 sekundy. To by było na tyle dzisiaj, także dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnym live, link macie poniżej. Zapraszam Was też do napisania w komentarzach, czy jakąś z tych broni już graliście, z tych kryształowych i gdzie mogą mieć fajne zastosowanie. Trzymajcie się, do następnego.